Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj pokażę Państwu, jak wykonać słupek. Zakręcamy niteczkę, zaciągamy i robimy łańcuszek. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ja pokazuję na nici grubej, żeby było bardziej widoczne. Wbijamy do początka łańcuszka, czyli mamy pętelkę, początek łańcuszka i przeciągamy przez początek łańcuszka i pętelkę. Zaciągamy i mamy kółeczko. Robimy raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. Zawijamy niteczkę w ten sposób. Przytrzymujemy palcem, wkuwamy się do kółeczka i przeciągamy niteczkę. Na szydełku muszą znajdować się trzy niteczki. Podwijamy niteczkę i przeciągamy przez dwie. Na szydełku zostają dwie niteczki. Przeciągamy przez te dwie niteczki. W ten sposób powstaje słupek. Jeszcze raz. Podwijamy niteczkę, wkuwamy się w kółeczko, przeciągamy niteczkę. Na szydełku mamy trzy nitki. Raz, dwa, trzy. Podwijamy, przeciągamy przez dwie niteczki. Na szydełku zostają nam dwie niteczki i znów przeciągamy. W ten sposób powstaje słupek. Jeszcze raz podwijamy niteczkę, wkuwamy się do środka kółeczka, przeciągamy niteczkę. Na szydełku mamy znów trzy niteczki, przeciągamy przez dwie i przeciągamy przez dwie. Tak powstaje słupek.
Robimy słupki, aby wypełnić całe kółeczko. Ja robię tak, jak już mówiłam, z grubszej nici, więc, więc słupków jest mniej ilościowo, bo im cieńsza nitka, tym słupeczków musi być więcej. I powstaje kółeczko. Kółeczko musimy wypełnić dokładnie słupkami. Proszę zobaczyć. Jest wypełnione. Wkłuwamy się w pierwszy słupek. Na szydełku będą dwa, dwie niteczki. Przeciągamy. Na szydełku znów są dwie niteczki i łączymy, zaciągamy. W ten sposób powstaje kółeczko.